Witam bardzo serdecznie, z tej strony Jozzi. Dziękuję za pozytywny odbiór pod pierwszym filmem. Dzisiaj chciałbym sobie porozmawiać z Wami na temat błędów, które popełniałem we wcześniejszych i również tej dzisiaj popełniam w FIFA, ale widzę te błędy, wyciągam z nich wnioski i Wy też takie błędy możecie popełniać. I gwarantuję Wam, że jeśli nie zauważycie i poprawicie swoją grę, naprawicie te błędy, to będziecie wbijać wyższe rangi. Klipy, które lecą w tle, to są, o właśnie, tu a propos błędów, nadal je popełniam, głupie wybicie Hakimim, strata i Mbappé strzela gola. Ale te klipy nie będą związane z tym, o czym mówię, one po prostu lecą, żebym nie gadał do kamery, żeby Was nie zanudzić, tylko troszkę uatrakcyjnić ten filmik. A nawiązując właśnie do tych pierwszych meczy, bo to one przedstawiają te nagrania. W pierwszej dywizji, w Division Rivals, to udało mi się dwa mecze wygrać, jeden zremisować, więc ten poziom wcale mnie nie przerasta i liga, ta dywizja elitarna jest jak najbardziej w moim zasięgu. Ok, żeby nie przedłużać, przejdziemy sobie do rzeczy. Podzieliłem sobie, bo to jest dziesięć takich głównych błędów, na trzy kategorie. Pierwsza to jest taka zupełnie techniczna kwestia, dotyczy internetu i platformy, na której gracie. Kolejna kategoria to są takie kwestie też techniczne, ale związane z waszym składem, które możecie sobie powiedzmy ogarnąć w aplikacji Companion bez włączania komputera czy konsoli. Natomiast ostatni, najdłuższy, no bo najważniejszy, kategoria najważniejsza to jest gameplay. I zaczniemy sobie od punktu pierwszego, internet. Konkluzja jest taka, zróbcie wszystko, by mieć jak najlepszy internet, jaki możecie w waszym miejscu zamieszkania. Ja pamiętam, jak zaczynałem grać tą dwudziestkę w Ultimate Team i grałem na Wi-Fi, jeszcze miałem komputer w innym pomieszczeniu niż modem, nie miałem nawet routera. Po prostu była masakra. Na, nie wiem, siedem meczy to może na trzy, w trzech mnie rozłączało. Nie wspominam o tym, jakie miałem lagi, jaki był ping, ale no tryhardowałem, grałem. Aczkolwiek mnie to denerwowało, prowadziło do jakiejś frustracji, zacząłem to zmieniać. Przesiadłem się na konsolę, ale o tym sobie powiemy zaraz, bo drugi punkt będzie dotyczył platformy, na której gramy. I mm, zmieniłem sobie internet na mocniejszy. Nie mam co prawda światłowodu, ale ten ping na poziomie trzydzieści pięć, czterdzieści, czasem troszkę więcej, udaje mi się osiągnąć i to mi wystarczy, żeby grać czy ligę weekendową, czy Division Rivals.
I po prostu gram teraz po kablu, nie gram na Wi-Fi. Nie mam routera, bo się to rozwiązanie akurat u mnie nie sprawdziło, tylko modem, ale mam mocniejszy, bo mam jeden giga i gram po kablu. Ale na przykład u mojej babci, która ma światłowód i ma chyba moc, słabszą moc, nie wiem czy trzysta czy pięćset mega, i też po kablu jak gram, to mam ping około dwudziestu, więc jednak może być zawsze lepiej i jak będę chciał dla Was nagrywać jakieś streamy, no to na pewno będę musiał jeszcze ten internet poprawić. No bo jakie macie szanse z osobą, która ma tak niski ping, a Wy macie na przykład powyżej stu? No zupełnie bez sensu, po co się męczyć. Kolejna sprawa to jest platforma, na której gracie. Jeśli Wam pasuje, pasuje P C, to spoko, nie mam nic przeciwko. Ja na przykład nie mam dobrych wspomnień, o ile jeszcze w dwudziestce dało się grać, bo problemem nie był komputer, tylko, tylko właśnie internet, to dwudziestka jedynka to dla mnie była katorga, bo był jakiś problem na początku, trzeba było sobie pozmieniać w ustawieniach, żeby nam tej gry nie minimalizowało. I pamiętam, że przez to wbiłem chyba srebro trzy w pierwszej lidze weekendowej, bo miałem chyba z dziesięć disconnectów. Dopiero później jakiś Rosjanin na YouTubie nagrał tutorial, gdzie tłumaczył krok po kroku, jak to sobie poustawiać wszystko, ale no słuchajcie, po co się męczyć. Pod koniec już przesiadłem się na Xboxa Series S i bardzo sobie chwalę. Zresztą jak ktoś ma ambicje jakieś zawodnicze, no to wiadomo, że te turnieje odbywają się głównie na konsolach, a przede wszystkim na PlayStation pięć, którego też jeszcze nie mam, ale może jeśli będę widział potencjał, to w niego zainwestuję. Dobra, no to tak pokrótce, jeśli chodzi o kwestie techniczne. Kolejna kategoria, kolejny punkt to jest budowanie składu i nie ma nic gorszego niż nieumiejętne budowanie składu. To też jest na początku przekreślanie swoich szans. Ok, jeśli ktoś ma jakiś sentyment do zawodnika, który niekoniecznie jest grywalny, to może nim grać, ale to pamiętajmy, że nie traktujemy wtedy tej gry, że traktujemy wtedy tą grę jako zabawę. Ja też traktuję tą grę jak zabawę, ale mnie jara to, żeby być coraz lepszym. Oczywiście, że mam swoich zawodników, których lubię i staram się ich w składzie umieszczać, ale jeśli ktoś na przykład bardzo lubi, ja pamiętam w dwudziestce jak zacząłem grać i miałem sentyment do Ligi Hiszpańskiej i efekt był taki, że miałem w środku pomocy Sergio Busquetsa czy Toni Kroosa, a akurat, no wiadomo, panowie nie mają chyba powyżej pięćdziesięciu pace'a nawet, a w dwudziestce też ta La Liga Santander nie była w mecie, w mecie była, z tego co pamiętam, Premier League i Liga Francuska.
To nawet taki Adama Traore mógł być lepszy od najwyżej ocenionego skrzydłowego z La Ligi Santander. No może trochę przesadzam, ale wiecie, o co chodzi. Konkluzja jest taka, overall na karcie ta ocena ogólna niekoniecznie jest wyznacznikiem grywalności. Może być gracz o dużo niższym overallu, a będzie lepszy. I co tu jest istotne? No ten pace przede wszystkim. Od kilku FIFA, na pewno od tych trzech, które ja grałem już tak na poważnie, on jest po prostu najważniejszy. Nie możemy na żadnej praktycznie pozycji zagrać zawodnikiem, który ma tego pace'a małego. No, tak jest, czy nam się to podoba, czy nie. Kolejna sprawa to jest granie tą samą taktyką. Do tego stopnia wręcz popełniałem ten błąd, że miałem tylko jedną taktykę, powiedzmy cztery cztery dwa, na której miałem sto procent zgrania i cały czas nią grałem. Nie zmieniałem tego w menu. I wiem, że to jest taka podstawowa kwestia, ale niektórzy mogą nie wiedzieć, że możecie przecież taki, nie wiem, Yusuf Atal, który jest nominalnie prawym obrońcą, może grać, jest grywalny nawet bardziej dla kogoś na, nie wiem, środku pomocy czy na skrzydle i możecie go tam ustawić, nie zmieniając, nie włączając menu i nie ustawiając tego ręcznie, tylko właśnie poprzez te taktyki, które też pokazywałem w poprzednim filmie. Kolejny przykład, nie wiem, Mohamed Salah, który jest nominalnie w FIFA prawoskrzydłowym, a jest lewonożny. I może teraz to niektórym pasować, że na prawym skrzydle gra lewonożny, no bo wiadomo, w mecie są te takie zagrania, te strzały finezyjne, strzały z dystansu i on sobie będzie łamał na tą lewą nogę i schodził. No ale okej, ja na przykład wolę mieć lewonożnego zawodnika na lewym skrzydle, a prawonożnego na prawym. I jak to wtedy zrobić? No właśnie za pomocą tych taktyk. I jeśli ktoś nie wie, jak się to robi, to dajcie znać w komentarzach, ja pokażę łopatologicznie w jakimś filmiku, jak sobie to ustawić. Kolejna sprawa to jest robienie nieprawidłowych S B C. I co mam tutaj na myśli? Jeśli macie takie podejście, że chcecie robić wszystkie S B C, a niekoniecznie macie na to karty, czy nawet końsy, a ktoś może nawet powiedzieć, że wymienianie końców na, na, na S B C jest błędem. I faktycznie, no, tylko wtedy rezygnujemy z takiej przyjemności tej gry, bo te S B C też jest jej częścią. Więc jeśli faktycznie mamy karty i będziemy i stać nas na to, żeby sobie takie S B C zrobić, no to proszę bardzo. Ale nie polecam Wam, tak jak ja popełniłem ten błąd w dwudziestce, stawiać wszystkiego na jedną szalę i na przykład, nie wiem, zbliża się liga weekendowa, ale wyszło nam S B C o gwarantowanego Totsa z Premier League. I ja pamiętam, że przepaliłem pół swojego składu, żeby mieć tego Totsa i jakiś, nie pamiętam już kto dokładnie, ale jakiś bolec mi wyskoczył i, i to jest zupełnie bez sensu. Lepszym podejściem jest tutaj skupienie się na handlu i kupowanie da-, danego zawodnika z rynku. No chyba że wychodzi S B C o konkretnego zawodnika, tak jak tego Fekira, pasuje nam on do składu, u mnie akurat jest na ławce, ale i tak robi świetną robotę. Po prostu wiadomo, że dany gracz jest dobry i, i stać nas na niego, to, to jak najbardziej wtedy warto sobie to S B C zrobić. Dobra, przechodzimy sobie już do game, gameplayu. Mam zapisane zbytnia pasywność lub y, łamane przez agresja. No i o co tu chodzi? No, musimy znaleźć taki złoty środek. I dam przykład. Ja miałem taki moment załamania w dwudziestce jedynce, kiedy nie mogłem wyjść z Golda trzy i obejrzałem sobie, jest coś takiego jak Gamers Class, gdzie prosi po prostu uczą grać ludzi w FIFA. I zacząłem od lekcji Texa. Każdy, kto go śledzi, wie, że to jest nastolatek chyba najbardziej utytułowany w FIFA i on gra bardzo agresywnie. Presuje już od początku meczu, praktycznie na każdej części boiska. I faktycznie mi to trochę pomogło, bo zacząłem właśnie bardziej presować. Pewnie na tych klipach widzicie, że pod polem karnym przeciwnika, czy po utracie piłki, jak atakuję, to zaraz staram się ją uzyskać. I szybko wbiłem Golda dwa i mi to pomogło, ale traciłem wciąż głupie gole, był problem z grą w obronie i obejrzałem sobie wtedy lekcję Borasa, który poleca bardziej taką grę zachowawczą, statycz-, statyczną, no statyczną może nie, ale, ale stonowaną i po prostu jest przeciwnikiem takiego raszowania. I ja też tutaj zaraz sobie o sztuczkach powiemy, ale żebym nie zapomniał, to błędy, powiem Wam, że błędem jest po prostu trzymanie wciśniętego sprintu i zwłaszcza teraz, jak mamy w dwudziestej dwójce ten explosive sprint, to musimy po prostu traktować go jak każdy inny mikroruch, jak sztuczkę. O sztuczkach sobie zaraz powiemy. Wracam do tematu gry w obronie i agresji, pasywności. Konkluzja jest taka, od każdego takiego prosa czy nawet youtubera możemy sobie po prostu wziąć to, co nam pasuje w naszym stylu gry, zaadaptować to sobie na swój sposób. Ja na przykład, tak jak powiedziałem, ok pressing, ale na połowie przeciwnika i wtedy, kiedy powiedzmy potrzebuję go presować, czyli wygrywam albo odrabiam straty, a on chce mnie przyatakować, to, to wtedy tak, ale tak, żeby presować non-stop bez sensu, to nie polecam. Natomiast jak on już przejdzie przez moją połowę, to wtedy skupiam się na pokryciu strikera i na zablokowaniu tego najniebezpieczniejszego podania, a dopiero wtedy wybiegam do niego. I co jest jeszcze ważne, zmiana prawą gałką. Nie będziecie dobrzy w obronie, jeśli tylko będziecie bazować na przycisku L jeden na Xboxie. Nie wiem, na P S-ie za co on odpowiada, możecie napisać w komentarzach, bo na PlayStation, przepraszam, nie gram.
Kolejna sprawa, to są stałe, to są właśnie te sztuczki. To już powiedziałem, co jest najważniejsze. No, granie na, wciśnie, na wciśniętym sprincie jest dużym błędem i musicie się tego wystrzegać. Trzeba wiedzieć, kiedy daną sztuczkę można użyć. I moim błędem było to, że bałem się tych sztuczek na początku. I w dwudziestce, akurat dwudziestej jedynce te sztuczki to była meta. Każdy gdzieś tam robił tego kancelowanego rola z jakimś berba spinem, czy nie wiem, jak te kombinacje nazwać. Ja, ja po prostu się bałem, grałem najprostszy styl, podawałem, ale jest nawet wciąż w dwudziestce dwójce miejsce na te sztuczki. I nie chodzi o to, żeby umieć wszystkie sztuczki, musicie teraz odpalić sobie arenę i je ćwiczyć, nie. Znajdźcie sobie kilka tych sztuczek i opanujcie je do, do perfekcji. No u mnie na przykład taką sztuczką jest elastico, którą stosuję często, zarówno to klasyczne, jak i odwrócone. Stosuję, stosuję la croquetę, stosuję też takie najprostsze rzeczy jak ruletka, jak heel to heel, ale nie robię po prostu sztuczek na siłę, tych, które mi nie siedzą. Kolejna sprawa to są stałe fragmenty gry. Jeśli gracie, że tak powiem, je na pałę, to nie spodziewajcie się tutaj cudów i to Wam odradzam. Lepiej opanować tą sztukę poprawnie, bo na przykład teraz był ten glitch z rzutami rożnymi, gdzie mogliśmy podać krótko do nabiegającego zawodnika, wycofać do takiego, co stoi tam na obrębie pola karnego i wrzucić długą wrzutkę, wysoką wrzutkę na długi słupek. I zazwyczaj się to kończyło golem. Teraz już chyba coś z tym zrobili, bo nie wchodzi to tak jak często, jak wcześniej często. Ale tak, no nie ma co grać tych stałych fragmentów na pałę. Nie chodzi tylko o rzuty rożne, takie chociażby auty. Użyjcie tej prawej gałki, wybiegnijcie gdzieś tym zawodnikiem i gwarantuję Wam, że przeciwnik nie będzie się tego spodziewał. Czy rzuty wolne. Teraz też nie jest tak łatwo strzelić z nich bramkę, ale nikt Wam nie każe strzelać bezpośrednio. Możecie wcisnąć L T, R jeden, przywołać pomoc dodatkowych zawodników i po prostu krótko rozegrać ten stały fragment, co też może zaskoczyć waszego przeciwnika, podczas gdy on będzie na przykład obrońcą gdzieś tam biegł na słupek, żeby przyasekurować. Ok, ostatnie dwa punkty to jest granie na czas. I tu już tłumaczę, bo ktoś mógł mnie źle zrozumieć, jak mówiłem o pressingu, że potrzebujemy presować, kiedy wygrywamy. Jak najbardziej. Nie pomyliłem się, bo dużo ludzi popełnia ten błąd, że wtedy odpuszcza przeciwnikowi, a on gra wtedy na takich ryzykownych ustawieniach, czyli nieustanny pressing, nie wiem, gdzieś tam wysoko wysyła tych swoich zawodników, obrońców nawet pod nasze pole karne. Absolutnie nie możemy mu wtedy odpuszczać. Musimy go cały czas atakować, a wtedy ten jego misterny plan się nie powiedzie, bo każdy z Was chyba zna ten ból, kiedy wygrywamy, nie wiem, w siedemdziesiątej minucie trzy jeden, trzy zero, a mecz się kończy dogrywką, w której przegrywamy albo w karnych. No nie ma nic bardziej frustrującego, dlatego pamiętajcie, nie możecie nigdy odpuścić przeciwnikowi. Ja sobie powiedziałem wręcz, że nigdy nie będę myślał sobie, że dany mecz wygrałem, nawet jak jest pięć jeden i pięć minut do końca. Ktoś może powiedzieć, że jest ten kick-off glitch, że jest momentum, że przegrywamy często niesprawiedliwie, ale słuchajcie, nawet jeśli coś takiego istnieje, to działa to w dwie strony i zarówno wy, jak i wasz przeciwnik możecie z tego korzystać. I jeszcze ważna sprawa, którą można odnieść do wszystkich punktów, zapomniałem o niej, to jest to, żeby robić, obserwować, co robi wasz przeciwnik i robić dokładnie odwrotnie, czyli puszczamy na przykład zawodnika skrzydłem za pomocą przycisku L, L jeden na Xboxie i mm, widzicie, że on za nim biegnie, pokrywa go, to zamiast grać na pałę i mieć pięćdziesiąt procent szans, że ta piłka dojdzie, mm, zróbcie, nie wiem, przerzut na drugą stronę, zagrajcie do środka boiska, zaskoczcie go. I to właśnie odróżnia graczy takich typowych goldów od, od graczy na wyższym poziomie, że oni po prostu nie grają utartymi schematami, tylko myślą na boisku, tak? Mają jakąś wizję i tą wizję realizują. A żeby tą re-, wizję realizować, i tu przechodzę do ostatniego punktu, musicie mieć świeżą głowę, musicie być wypoczęci, dlatego granie ligi weekendowej na raz nie jest dobrym pomysłem. Ja tu oczywiście nie jestem autorytetem, bo często tak robię, może nie, że gram na raz, ale w jeden dzień na przykład potrafię daną ligę weekendową zagrać, dlatego teraz ta zmiana bardzo mi podpasowała, że te dziesięć meczów można sobie w tygodniu dziewięć, znaczy tych eliminacji zagrać, a potem no zazwyczaj w jedną noc to, to kończę, ale to wynika z tego, że ja mam małe dziecko, mam żonę, pracę i dużo obowiązków, ale też nigdy nie jest tak, że gram ciągiem, zawsze sobie gdzieś tam, jak mówiłem w ostatnim filmie, po dwunastu meczach zrobiłem przerwę, musiałem przeanalizować, trochę odpocząć, bo po prostu mm, jeśli będziecie grali wszystko naraz, to utkwicie w takim martwym punkcie, gdzie wciąż popełniacie te same głupie błędy, a tego Wam oczywiście nie polecam. I to myślę, że tyle. Tutaj fajnie jeszcze będzie widać na klipie. To był właśnie jedyny mecz, gdzie musiałem odrabiać straty. Udało mi się je odrobić. Zaraz zobaczycie podanie tutaj do Lozano.
Strzał, słupek, ale Carrasco i bomba. I to właśnie jest konkluzja dzisiejszego filmiku. Zawsze grajcie do końca, nigdy się nie poddawajcie. Lepiej jest przegrać nawet sromotnie, ale mieć świadomość, że zrobiliście wszystko, co mogliście, niż grać właśnie zachowawczo, bać się i przegrać nawet jedną bramką. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jeśli Wam się podobał ten filmik, kliknijcie łapkę w górę, kliknijcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. Widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Cześć.